No, bardzo się cieszymy z tego, że to już będzie trzydziesta pierwsza edycja, a dodam, że my jako sztab w Czaplinku bardzo jesteśmy, cieszymy się, drodzy Państwo, z tego, że Jurek Owsiak przekazał nam gadżety, które są podpisane przez niego i to na pewno będzie punktem kulminacyjnym podczas finału, który będzie w hali widowiskowo-sportowej. Zaczynamy o godzinie piętnastej, jak wiadomo, do godziny dwudziestej. Odnośnie światełka do nieba jeszcze trwają pertraktacje, ponieważ wiemy, że nie wszędzie i nie wszystkim może się temat podobać. Tu chodzi również o zwierzęta, więc zobaczymy, jak, w jakiej formie będziemy chcieli uczcić ten, ten finał. Natomiast jeżeli chodzi o sam przebieg, no będzie wiele atrakcji, między innymi również będą rozgrywki meczowe młodzików, jeżeli chodzi o piłkę nożną. Będzie strefa dla dzieci, gdzie będzie dmuchany zamek, będzie wata cukrowa, będzie mnóstwo, mnóstwo atrakcji dla dzieci. Serdecznie zapraszam rodziców razem z dziećmi. Oprócz tego będziemy mieć połączenie też ze sztabem w ten sposób, że będziemy chcieli z tym głównym sztabem oczywiście, żeby można było na kręciole pokazywać na telebimie, jak wyglądają tam licytacje, jakie zespoły występują i oczywiście będą również sekcje Czaplineckiego Ośrodka Kultury, będzie również strefa rap, gdzie będą mogli wykazać się swoimi umiejętnościami. A oprócz tego, jak powiedziałem, najbardziej dla nas istotna rzecz, czyli licytacje, one będą o równych godzinach. Mam nadzieję, że Państwo będziecie usatysfakcjonowani. Będzie kawa, będzie herbata. Serdecznie, serdecznie Państwa zapraszam.
To nie jedyne wydarzenie, jakie planuje Czaplinek. Ostatnio sam pan reklamował wydarzenie duże muzyczne. Co to ma być?
No tak, drodzy Państwo, już stało się tradycją, że Czaplinek jest związany z kulturą i staramy się serwować różnego rodzaju kulturę. Nie tylko Poland Rock, nie tylko strefa relaksu organizowana, artystyczna strefa relaksu organizowana przez Czaplinecki Ośrodek Kultury, ale również wydarzenie, dzięki któremu mieszkańcy będą mogli poczuć się jak w prawdziwej operze. Będzie to dwudziestego piątego lutego o godzinie osiemnastej. Będzie to Zemsta Nietoperza, jest to operetka Johanna Straussa do słów Juliana Tuwima. Libretto jest kapitalne, musicie Państwo na tym być. Ja podam tylko przykład jego zabawy słowem, ponieważ on, jeżeli chodzi o Juliana Tuwima, jest po prostu, no to, to jest taki ewenement. Najlepsze tłumaczenie które zostało uznane na świecie, jeżeli chodzi o tę operetkę. Na przykład jak Adela śpiewała taki pan jak pan, zagraniczny pan. I to jest taka dla wszystkich pań, które, które słuchały pani Grażyny Brodzińskiej, no to to jest taki sztandarowy utwór, ale tam y, później Adela pyta y, naczelnika więzienia, i co, będzie protekcja? I Julian Tuwim powiedział, drodzy Państwo, w swoim tłumaczeniu tak. Daję rękę i moja głowa w tym, żeby głos z takimi nogami miał odpowiednie plecy. To jest cały Julian Tuwim. Także ja serdecznie zapraszam, będzie więcej takich smaczków. Bilety są dostępne w Czaplineckim Ośrodku Kultury w cenie pięćdziesiąt do sześćdziesięciu złotych. To będzie w hali widowiskowo-sportowej. W przerwach będzie kawa, herbata w cenie biletu. Oczywiście również będzie szampan, który będziecie mogli Państwo, będziecie mogli Państwo uraczyć się w przerwach. Będą dwie przerwy po dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, a przyjedzie siedemdziesięcioosobowy skład. Będzie to chór, będą soliści, będzie orkiestra Akademii Muzycznej w Bydgoszczy pod dyrekcją pana dyrektora Wajraka, który jest tutaj w tej kwestii, no, to jest pierwsza półka, jeżeli chodzi o y, polskich dyrygentów, także serdecznie, serdecznie zapraszam. W sumie trzy godziny fantastycznej zabawy.
Poland Rock już opublikował informacje o niektórych wydarzeniach. No i z takich gwiazd to będzie Spin Doctors i, i Napalm Death. Na który koncert pan pójdzie?
Oczywiście na Napalm Death, drodzy Państwo. Ja jako śpiewak operowy nie mogę się doczekać tych koncertów.
Mhm. A jak przygotowania do Poland Rock? Macie kontakt z fundacją?
Mamy cały czas, jesteśmy w stałym kontakcie, przygotowujemy sam teren. Tu mówimy o poszerzeniu wejścia na Poland Rock. W tej chwili nastąpiła wycinka zakrzaczeń. To spowoduje, że będzie to troszeczkę szersze gardło wejścia, jak również i na samym, na samej płycie lotniska przygotowaliśmy w taki sposób teren, by pokojowy patrol mógł znaleźć się głębiej jakby przy lesie, przez co scena zostanie cofnięta, czyli bliżej jakby Lidla, czyli my poszerzamy jeszcze teren samego, samego festiwalu, no i liczymy na to, że Państwo nas odwiedzicie.
A czujecie ten zeszłoroczny Poland Rock Festival, że to pozytywnie wpłynęło na ten region?
Tylko pozytywnie. Ja nie widzę żadnych minusów, nie mieliśmy ani jednej skargi, drodzy Państwo. Czaplinek, jak widzicie, stoi, nic się nie stało. My jesteśmy przede wszystkim szczęśliwi, że taka reklama nie tylko samego Czaplinka i, i tutaj przez ten Poland Rock, ale całego powiatu drawskiego spowodowała już y, taką reklamę, na którą nie byłoby nas stać, bo mówimy tutaj naprawdę o dziesiątkach milionów złotych, które trzeba by było wyrzucić Na, brzydko powiedziałem, trzeba by było wyłożyć na, na to, żeby nasz region zareklamować na arenie międzynarodowej.